Słuchajcie teraz historię. Wjeżdżam przed chwilą do hali garażowej i przychodzi do mnie jakiś sąsiad zjeb, którego nie znam, bo nigdy nie widziałem, więc nie jest prawdopodobnie z klatki, prawdopodobnie w ogóle z bloku obok. I pyta mnie, czy mógłbym ciszej jeździć samochodem po osiedlu w dzień. Ja mówię, a jak mam to zrobić? I on do mnie, że jeżeli coś mi nie pasuje, to możemy w to inny sp- sposób załatwić. I teraz zobaczcie, w jakim my kurwa kraju żyjemy, jakie tu mieszkają zjeby. I gość mi grozi policją, że mój samochód jest za głośny. No debil. A ja mówię, proszę dzwonić yy, na policję, bo ja będę hałasował, będę robił hałas, będę hałasował dzień i noc. I gdy ja mówię, wszyscy robią hałas, to wszyscy robią hałas.